Report abuse. Shut up, disgusting bread.
O.
Continue to report. Choose one bullying.
Lepo.
Napiszę toxic e, and transphobic. Zajebiście. Dobra. Return to the experience. Lol. Kurwa, favorite color. Ile jest ludzi na serwerze? Dobra, dalej siedzimy z tymi ludźmi. Zajebiście. Favorite color. No no. No no. Ale się zamknęły już, nie? Te inne.
Ucichło, nie?
Mhm. Dobra, zgłosiłam ją. Eee...
<laughs> Możesz zrobić z tego odcinek i napisać drama.
<laughs> Oj, drama.
Zgłoście ją.
Co napisała?
Którą?
Shut up, ga.
Ona dalej jest!
O, to szybko! I have to go. Gdzie, jak ona się nazywa? Dobra, chuj, trochę m- będę wybrakowany przez to, ale chociaż jest zgłoszone są te pusie. Kurwa, fryzjer, szybko.
Co się tak bawi?
A tak po prostu.
<laughs> Tak mówisz?
Yes.
Kurwa, posram się.
<laughs>
<laughs> Co się stało? Co bre... Co ona pisze w ogóle do siebie? Jakaś pastel bro. Co napisze?
Nie wiem.
Myślę, że to może być do mnie.
Nie wiem. <laughs> Dobra, jeden, kurwa. Kto to jest teraz? Pastel pink.
Talena.
A, paskudna, kurwa, wygląda jak...
A nie, to jest jakaś inna.
Dobra, jeden, chuj, daję wszystkim jeden poza wami. Ja pierdolę, skończyło się babci sranie.
O!
<laughs> SpongeBob.
SpongeBob, to jest twój ulubiony kolor?
O. O.
Joy, is that you? Patryk, czemu jesteś pusty?
Patryk?
No przecież ja byłem ubrany cały! No kurwa, byłem tak, byłem tak ładnie ubrany!
O nie!
Only Brooklyn napisała och. Napisz jej, nie wiem, zamknij japę.
Ale bez sensu! W- widzieliście mnie chociaż chwilę?
Nie, wiesz co, ja się...
Byłem... Nie! Zajebiste. Wiecie co, ja po tej rundzie wyjdę i wejdę, bo coś może się zbagowało. Byłem na takim, byłem na zielono, tak ładnie zrobiłem wróżkę taką bardziej trochę. Co ona pisze?
Nie wiem, ona ma rozdwojenie. <laughs>
Ja nie wiem sam, co mam myśleć ogólnie, ale myślę, że możemy zmienić serwer.
Ja jestem za...
Dobrze.
Patryk sobie grę zresetuje, a my zmienimy serwer w tym czasie, bo...
No. <laughs>
Kurwa. Love your outfit eight. Cool hair.
Bo wy ma to same co ja i w tym samym kolorze. To jest jedyna osoba, której dałem dwie gwiazdki.
Go easy, kiddos. Weź, bo jeszcze cię zreportują, tam odpuść już. Ty kurwa, znając życie, znając życie usuną ci już konto teraz.
No szkoda V I P-a.
Nie no, ale kid, kiddos to chyba nie jest jakieś takie obraźliwe.
Slay.
No nie.
W porównaniu do tego, co tamta pisała, to wydaje mi się, że to nie jest jakieś straszne.
Więc to chyba jesteśmy, jesteśmy sami. Kop, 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 kop.
Tak mówisz?
No. Oj, Time Traveler. Rudkowski. To ty?
Co? Ja jestem...
Nie, to ktoś inny. Nie, już myślałam, że znowu robisz jakiegoś tego.
Jak wam idzie?
Źle.
Czemu?
Bo po prostu mało czasu mam, bardzo czuję i że się nie wyrobię.
Mm. Ja mam wątpliwości. Tak to podsumuję.
Dobra, wiecie co? Chciałem zrobić postać z Genshina, ale chuj, mam za mało czasu. Robię po prostu inwencję twórczą. Szybko. Mm. Gdzie są te gogle?
Nie mam pojęcia.
Oni je przenieśli gdzieś.
Mhm. Powiem tak, jak sobie zrobiłam grafikę na bardzo wysoką, to moje stroje są jeszcze gorsze. <laughs>
Pierdolę. Kurwa, no przecież ja nie mam czasu.
Dlaczego?
Nie, dobra. Muszę coś...
Bo grafika jest taka dosyć wyrazista.
<laughs>
No.
Oj, oj, oj.
Dawaj mi to. Kurwa.
Ludzie, ja nie mam pomysłu. Ja, ja nie zrobiłem nic, bo po prostu zmieniłem koncepcję i nie mam czasu. Po prostu idę na żywioł, mam pomysł, napiszę.
Dobra, lecimy z tym.
Pierdolę.
Mario.
O, wiem wszystko.
Ja nie za bardzo.
Ja rozumiem jak najbardziej.
Co to?
Ale co?
No powiedziałeś, że rozumiem.
To jest osoba mojego pokroju, która nie za bardzo ma wyczucie stylu.
Dejluwiani. Tła Fever Archive Season one. Eight. Tła five.
Do kogo to jest napisane to Hi Bestie?
Nie ma... Nie mam pojęcia. Dziwną ma twarz.
Dwa. Dwa, bo kolory się zgadzają. Dawaj, Wiktor Raptor, lecisz.
Wiktor Raptor.
Lecisz, ale, ale masz po prostu srebrny na cycach.
<laughs> Ej.
Co ci się porobiło tam?
No słuchaj, co jej?
One promieniują.
One promieniują właśnie.
Czym?
Wszystkie, a czy mnie?
Chemikaliami od Patryk. <laughs>
Gdzie jest ta poza, kurwa? No nie to, to! <laughs>
Myślałam, że to znowu coś zbagowało.
Mm, ja pierdolę, ale zjebałem.
Jak ty to robisz, że ty to...
No. Przecież się posikam, ale ci się tam fałduje na fiucie.
<laughs> dwa tysiące siedemdziesiąt osiem.
Czy możemy w następnej rundzie wszyscy zrobić takie?
Ej. <laughs> O Boże, napisałem to do niej, nie chciałem.
Nie ty, napisz.
Jeden. Mer.
O, Monreo.
<laughs> Marylin Monreo.
Muszę się. Zrobiło mi się gorąco. Mer. Marylin Monreo. O kurwa. Mm. Idę stąd. Marylin Monreo. Andrea Bocelli.
Andrea. O nie, rozebrałam się za szybko.
Ja nie mam co rozbierać. <laughs> Melody pisze sama do siebie hi bestie. Co to jest za serwer? Buba.
Kim są ci ludzie?
Dominik, jesteś w tej reklo- reklamówce, bo on tam grzebie.
Śmieci. Poza śmieciami nie ma tam nic więcej.
Może godności szuka.
Ja pierdolę. Gwiazdy tańczą na lodzie.